W klatkach mogę korzystać z obiektywu z zoomem. A to nowość. Motorola zadbała oczywiście o możliwość zapisu z dwóch kamer naraz, ale jak widać mogę korzystać też z dwóch kamer tylnych. Tutaj mam nagranie z aparatu podstawowego i nagranie z aparatu z zoomem z powiększeniem pięciokrotnym. Korzystam z obiektywu szerokokątnego i zoomu razy pięć.
To jest z grubsza teraz szczyt moich możliwości.
Intelektualny?
Jakichkolwiek.
No i tak jest. Dalej procesujemy się z Czechami.
Makro Full H D sześćdziesiąt klatek na sekundę. cztery K trzydzieści klatek na sekundę, tryb makro. W cztery K nie mogę nagrywać filmów makro z sześćdziesięcioma klatkami na sekundę. cztery K sześćdziesiąt klatek na sekundę. cztery K sześćdziesiąt klatek na sekundę. cztery K trzydzieści klatek na sekundę. cztery K trzydzieści klatek na sekundę. Tutaj mam ograniczony zakres powiększenia. cztery K trzydzieści klatek na sekundę. Full H D sześćdziesiąt klatek na sekundę. No halo. Full H D sześćdziesiąt klatek na sekundę. Full H D trzydzieści klatek na sekundę. Full H D trzydzieści klatek na sekundę. Full H D trzydzieści klatek na sekundę, obiektyw szerokokątny. osiem K dwadzieścia cztery klatki na sekundę. W y, rozdzielczości osiem K nie mogę nagrywać w osiem K dwadzieścia cztery klatki na sekundę.
No, w Łodzi nigdy nie będzie wieżówki.
Ma bardzo wąski kąt, muszę go trzymać na... Gdzie zaglądam? Kolejne nagranie Full H D, tym razem włączyłam tryb upiększania. cztery K, frontowy aparat. W tej sytuacji nie mogę korzystać z automatycznego upiększania twarzy.